No, Borowskiego warto czytać, bo Borowski mówi do nas. To jest tak współczesny pisarz, że to też, to też brzmi jak, jak straszny banał, prawda? Kiedy się zwracamy w stronę kana- kanonu, w stronę tych największych, mówimy, że, że oni są współcześni. To brzmi dość banalnie, natomiast myślę, że dziś, oglądając wiadomości, patrząc na wojnę w Ukrainie, na ludobójstwo w Gazie i na to wszystko, co się dzieje na świecie, również w dalszych zakątkach globu, no to my nie mamy wątpliwości, że Borowski mówi do nas. To opowiadania obozowe, bo pewnie o tym mówimy, bo to ta część literatury najbardziej rozpoznana i ta kanoniczna, to jest coś szalenie uniwersalnego. Tak on pisał o Auschwitz, ale on wykraczał tą swoją myślą poza realia tego jednego konkretnego obozu, bo on właściwie mówi coś takiego, że rzeczywistość koncentracyjna nie zaczęła się wraz z istnieniem Auschwitz.